Szczęść Boże, dzień dobry. Niech Pan Jezus jest pochwalony. Witaj. Słowobudzik. Budzi nas słowo Pana, który ujrzał wielki tłum, a więc ujrzał nas, zlitował się nad tłumem, to znaczy dał odczuć, że kocha, tak? No jak pięknie rozpocząć dzień, przyjmując to słowo o miłości i to czynnej miłości Jezusa do nas. Natomiast dziś chciałbym was obudzić innym słowem, ale z tego samego fragmentu dziś czytanej Ewangelii, a mianowicie cud, który wciąż mnie zachwyca i daje mi też wiele siły w moim życiu osobistym i w posłudze. A mianowicie ludzie są na pustkowiu, jest tłum, pora późna, są głodni, no i trzeba coś zorganizować do jedzenia. Oczywiście nie mają wystarczającej liczby jedzenia dla tak wielkiej rzeszy ludzi. Co oni tu mają? 5 chlebów i 2 ryby. No cóż to jest dla tak wielu? Ale Jezus ma sposób. Bierze te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by dawali im. Wspaniały tekst. Otóż po pierwsze, Bóg troszczy się o nasze potrzeby i ważne, żebyśmy Mu mówili. Jesteśmy głodni, jesteśmy spragnieni, potrzebujemy tego, nie wiemy, jak coś rozwiązać. To sobie zapisuję jako wniosek z tej modlitwy, żeby nie zapomnieć o tym. Po drugie, zauważcie, że cud dokonuje się na bazie tego, co człowiek przynosi. Jak bardzo Jezus ufa nam i mówi tak: przynieś to, co masz. Dziękuj za to, co masz. I to otwiera drogę do cudów. My często jesteśmy tak skoncentrowani na jakimś braku, na jakiejś trudności, sytuacji po ludzku nie do rozwiązania, że nie widzimy tego, co mamy i nie przynosimy tego do Jezusa. Oczekujemy cudu i bardzo dobrze, mamy prawo i Słowo Boże nas do tego zachęca. Ale najpierw przynośmy to, co mamy. I cud dokonuje się wtedy, kiedy chwytamy to życie takie, jakie mamy i postępujemy według tego, co mówi Jezus, i wtedy się dokonuje cud. Te chleby i te rybki nie napęczniały tak i dopiero wtedy takie oczy zrobili uczniowie. Dobra, rozdajemy, bo mamy co. Oni wzięli te 5 chlebów, 2 ryby i idą do ludzi. Zadanie, które sobie, Przemysławie, muszę zapisać. Najpierw zapiszę, a potem wam powiem. Dobrze.
Nawet 3 wykrzykniki zrobię. Wiecie, co zapisałem? Bierz, co masz i dziękuj. I dziś zachęcam was, byśmy dziękowali. Dziękowali za dary, które mamy w naszych rękach, za naszą codzienność, za życie, jakie mamy. Byśmy dziękowali i oddawali to Jezusowi. Przez Jezusa Ojcu. No i możemy wtedy wyglądać, haha, daleko czy blisko interwencji Boga, cudu, rozwiązania. Dziękczynienie rozszerza serce. Dziękować, czyli błogosławić, czyli dobrze mówić o, no to dzisiaj dziękujemy. Piątek dziękczynienia. O, taki nasz internetowy dzień dziękczynienia. No to mamy co robić, Przemysławie i wszyscy do roboty. Pozdrawiam.